Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na Wojowniku i mamy ostatni dzień w roku, 31 grudzień. <clears throat> No, oczywiście ja to nagrywam dzień wcześniej, bo niestety, ale w Sylwestra też pracuję i to dość wcześnie muszę pojechać, więc nie miałbym szans nagrać tego dla Was akurat w Sylwestra, więc jesteśmy jeszcze przed eventem. No ale to nie jest najważniejsze, bo tutaj najważniejszą rzeczą jest przecież to, co osiągnął wojownik przez ten rok i jakie cele sobie zamiaruję tutaj postawić na przyszły rok. Przypominam o łapeczce w górę, komentarzu, subiku, jeśli go jeszcze nie macie, i odwiedzenia linku w opisie. Na pewno Discord dla widzów, Fundusz Wsparcia. Będziemy startować od nowego roku znowu, więc na razie nie polecam chodzić i wpłacać, bo pieniążki przepaść. Wolałbym tego nie doświadczyć. <clears throat> Więc okej. Na początku tego roku mieliśmy tutaj na wojowniku 380 poziom, więc wbiliśmy 80 poziomów, gdzie powiedzmy 30 poziomów wbiliśmy z samej awki i kalendarza, bo tutaj nie ruszałem lochów w strefie mroku, więc tutaj mieliśmy naprawdę duży zapas do tego, żeby tutaj więcej tych poziomów wbić. Ale ja jestem osobiście zadowolony. 465 poziom nie jest taki zły wynik, powiedział. Tym bardziej, że patrząc na statystyki tutaj na serwerze, no to In Your Face, tutaj Neutral, Pikachu, Metratox, Nemesis 5, 6, w tym momencie 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 osób, 17, 8, no dość sporo. 18, 19, 20, 20 osób ma wyższy poziom, 21, 22 osoby. Powiedzmy, że 22 osoby mają wyższy poziom ode mnie w tym momencie, ale oni mają wyklikane lochy, więc patrząc na to, że Ja mam w lochach jakieś około 10 poziomów zachomikowane, no to tych 20 paru osób na pewno ta liczba się sporo, sporo zmniejszy. No ale nieważne, nieważne, to jest nieważne. Przejdźmy tutaj teraz do statystyk, bo też jest dosyć ważne. Siły miałem 20 chyba 8 tysięcy, więc zyskaliśmy ponad 40 tysięcy statystyk. Wytrzymałości miałem 26 tysięcy i teraz mamy 56. Zyskaliśmy również 30 tysięcy, 70 tysięcy dostaliśmy statystyk cały rok. <clears throat> Więc co bym chciał osiągnąć, jeśli chodzi o statystyki na przyszły rok? No 70 tysięcy, myślę, że będziemy mieć nawet więcej tutaj tych statystyk niż 70 tysięcy. Powiedzmy, że takie 80. Więc po 40 tu i 40 tu, więc 109, może 110 tysięcy siły i 96 tysięcy wytrzymałości. To się uda. Wiemy się w przyszłym roku pod koniec właśnie też w odcinku podsumowującym. Także tutaj mamy wszystko opowiedziane tak mniej więcej na szybko, jeśli chodzi o level, jeśli chodzi o statystyki, więc możemy chwilowo sobie przejść dalej i zacząć tutaj ulepszenia wszystkiego, czyli zróbmy na pewno to 23 miliony padły. To możemy sprzedać. Co dzisiaj chce wiedźma? Też jest dosyć ważne, rękawice. No oczywiście mam rękawice tylko takie, ale to mi nie jest potrzebne. 150 milionów wpadło jeszcze z kalendarza dzisiaj, więc spoko. To mi się podoba. Zwiększ swoje szczęście 3 razy, to zaraz sobie zwiększymy. Tylko najpierw wrzućmy jakąś brońkę. To jest dla maga druida. Mag chyba ma zmienioną dokładnie, więc możemy sobie to rozmontować. To sobie rozmontujemy od razu też. <clears throat> I chyba tyle. Chyba tyle, więc to zostawić tu. Nadal czekamy na nowe klejnoty dla naszych pachołów. No i doczekać się nie mogę, bo dość długo nie leci pomarańczowego. Mamy 900 na 1000 aurę, więc niedługo będziemy mieć aurę 37. Na początku roku chyba mieliśmy 19, więc też mieliśmy 17 poziomów aury, więc chyba spoko. Spoko, nie jest najgorzej. Wiem, nie wrzucałem tutaj często samych epików, więc ten wynik mógłby być lepszy, ale ja i tak jestem z tego zadowolony, tym bardziej, że już prawie 37, więc tragedii nie ma. Tutaj dołączymy i możemy zacząć robić awkę, tylko najpierw zwiększmy sobie ten szczęście 3 razy. Niech już tutaj nam plakat nie leży, tylko zróbmy to, co do nas należy. 10 za 16. Truskawka właśnie. A propos pupili, to dobrze by było je nakarmić. Więc zróbmy to. Kamolek 29. Niestety ten mamutek będzie się nam odbijał czkawką, ta dwójeczka. No bo przez przypadek tutaj się nie zmienił pupil i go nakarmiłem kiedyś, w tym roku oczywiście. Teddy X. Spróbujmy mrokiem go pokonać. Przegraliśmy. Super. Standardowo. Jak to na odcinku. Tutaj mamy mocnych przeciwników, ale udało się Crazy Mana pokonać. Tutaj coś nam się świeci jeszcze. Pupil. Ośmiogłowa hydra, więc atakujmy. No i lecimy dalej. Jeśli chodzi o statystyki, no tutaj też mogły być zdecydowanie lepsze, no bo przecież na Golda weszliśmy tutaj dopiero po 450 poziomie, no, więc też do tego 450 poziomu dość nieznacznie te statystyki nam nie rosły, nie bardzo tak nam szybko rosły. <clears throat> No bo patrząc nawet na to, że gdybym teraz sobie robił jeden dzień na expa podczas Golda, podczas gdy gram w Golda, może tak to ujmę, to moje statystyki wyglądałyby dużo, dużo gorzej. Z tego względu, że dostałbym 3 razy mniej złota, a powiedzmy 2 razy więcej expa. Czy to jest opłacalna wymiana? Sami musicie ocenić. Więc tak właśnie to się przedstawia. Żona. <clears throat> Więc myślę, że tutaj te statystyki mocno, mocno ruszą. Przynajmniej taką cichutką mam nadzieję, to jest fajna misja. 10 za 15, tak. Więc bierzemy.
A jeśli chodzi o pupile, no to na przyszły rok chciałbym mieć 2000 wszędzie. Co z tego będzie, zobaczymy. Nie nastawiam się, bo ja wiem, że te pupile potrafią być wredne. Więc nic tutaj z tym nie poradzimy, jak nie będziemy dostawać jedzonek. Także no, pozostaje czekać i mieć nadzieję, że coś tutaj podziałamy w tych pupilkach nawet ładnie. No ogólnie te pupile nasze nie są takie złe. Wiem, że dużo straciłem na tym, że tego żółwia nie złapałem w początku, bo nie wyrobiłem się niestety. Potem mieliśmy drugą szansę w sierpniu jeszcze, ale też nie dałem rady. To był sprytny, to łapał go. No my niestety byliśmy na tyle sprytni, żeby go złapać wtedy. Ale odbiliśmy sobie go w następnym roku. No i też już mamy go na 200 poziomie, już naprawdę dość daleko, jeśli chodzi o te pupilki, szczerze mówiąc. Tym bardziej, że sporo dają eventy karmień, te wypas pupili. To daje naprawdę sporo, bo wcześniej na zwykłych eventach pupili można było karmić maksymalnie 3 razy pupilki i też dostawało się tylko chyba normalnie jedno jedzonko. A później to zmienili, że można karmić 9 razy i dostawać po 3 jedzonka. I to też z walk środowisk. No, na tym etapie walk środowisk dawno nie ma, więc trwają tylko zwykłe walki w pupilkach. 2,5 to by było 6, 6. Weźmiemy 2 za 6. 7 za 16 też możemy sobie przygarnąć. O, grzybek, jak miło. 9. No i tak, trochę się rozgadałem, ale to trzeba zacząć robić awkę troszkę szybciej. Jak zwykle ja to nagrywam przed pracą, trzeba to jeszcze wrzucić. Chociaż wrzucić to ja sobie mogę jak wrócę, bo na dzisiaj odcinek, to w sensie na wczoraj dostaliście maga z opowieściami, to weźmiemy, to jest naprawdę ładna. Rzadko się trafia taka. Więc dostaliście maga. Mam nadzieję, że mag się podobał i mam nadzieję, że wojownik też wam się spodoba. No niestety nie poklikamy sobie tutaj lochów na razie.
Ale no zbliża się ten moment, gdzie te levele z lochów trzeba będzie ruszyć. No i tak się właśnie zastanawiam, czy to będzie za 15 poziomów, czy może jednak za 20. No 485 tak bym chciał wycelować właśnie momentem tego ruszenia lochów. No ale zobaczymy, jak inni tutaj będą sobie radzić, no bo to też będzie dużo dla nas znaczyło. No bo chciałbym mimo wszystko w tym top 5, może top 10, 5 poziom wbić. No nie będzie to wcale takie proste, czy tam nie było lepszej misji. Patrząc na to, że 20 ponad osób ma większe poziomy od nas, wcale nie będzie proste wbić 500 poziom jako 10. osoba na serwerze. Tym bardziej, że praktycznie większość tam idzie normalnie w golda, ale cisną lochy. Są na bieżąco. Możemy tamkę machnąć. Już nie mamy niestety rozmontowań, nie musimy. I trzeci pasek przed nami. Zobaczymy, co nam przyniesie. W takim bądź razie, no, mam nadzieję, że będziecie trzymać kciuki za to, żebym tutaj 500 poziom wbił mniej więcej jako 10. osoba. Jeśli będzie to szybciej, no to super. Jeśli będzie później, no to troszkę szkoda. Ale nadrobimy sobie, na pewno sobie nadrobimy tutaj. Robimy sobie tutaj te poziomy. Tutaj wcale nie ma strachu na to, bo podejrzewam, że nie pójdzie na to jakoś bardzo dużo grzybów, bo tego co tam wydaje mi się, no to początki to będziemy po prostu nawet barbarem sobie miażdżyć. Zapas w lochach jest potężny. Dopiero później no, mogą się trafić takie problemy, gdzie no, ciężko będzie nam kogoś pokonać, ale też nie będziemy jakoś tutaj szarżować na tyle, żeby po prostu za wszelką cenę ich przeklikać, no bo później też nie będziemy mieli co klikać normalnie. Więc no mega, mega chciałbym tutaj wbić ten poziom dosyć szybko, ale wiem, że to też nie będzie wcale proste. Więc poczekamy tyle, ile będziemy mogli tak naprawdę. Wtedy się okaże, czy uda się samych lożków wbić, czy nie.
Będzie na pewno masa ciekawych odcinków z Wojownika w przyszłym roku. To jest na pewno w 100% pewne. Rękawice nam wpadają. Masno. Okej, 5 za 10. Już kończymy awkę, więc jest spoko. 10 za 10. Kurde, weźmy tam siódemkę. No, oddało. Oddało, że ta siódemka tutaj poszła. Mogłem tą siódemkę w sumie wziąć. To by nam ustawiła fajną dwójkę, ale tutaj też nam ustawia ta piątka. Dobra, weźmy tą mieszaną. Bo 4 miliony expa to nie trafia się tutaj już rzadko. Ten truskawka. Czy my możemy? Możemy nakarmić. Bardzo dobrze. Czerwona. Na co? Na golda. Ale tu jest lepsza piątka. Kolejna czerwona na siódemce. Tym razem chyba weźmiemy tą czerwoną. Stawiła dwójkę na wszelki wypadek. Tutaj dokarmimy jeszcze toperka. I to mamy? No, w miarę spoko misję. Więc to mamy. Możemy sobie ustawić wartę na tyle, bo tak jak mówię, nagrywam to dzień wcześniej. No i spoko, mamy 10. miejsce, mamy prawie 700 baniek, ale jeszcze nie kręciliśmy kołem. Patrzmy, 15. Item do wyrzucenia niestety. Drugie 15. Trzecie 15. Ładnie, ładnie. Będzie czwarte, nie będzie czwartego, ale i tak fajnie. 74 HP pada, więc zadowolony. 285 milionów życia przekroczyliśmy w tym momencie. Też jest dobra informacja. Jakie plany tutaj na podziemia, bo jeszcze tego nie powiedziałem. Mamy kopalnię złota na 34 poziomie, buduje się 35. Ile możemy? Ze 20 poziomów na pewno. Więc powiedzmy, że 55. Taki cel minimum, kopalnia złota. Taki cel maksimum powiedzmy, że nie wiem, czy ja to dobrze przeliczę, 59.
Powiedzmy, że 59 to będzie taki cel maksimum tutaj na kopalnię złota. A jeśli chodzi tutaj o nasze <clears throat> działania w twierdzy, no to tutaj chcemy kopalnię złota 50. No i polecimy sobie w skarbiec prawdopodobnie, chyba że zaczniemy sobie robić tutaj boki, żeby zdobyć osiągnięcia, bo to też jest dosyć ważne. Ale skarbiec chyba ważniejszy, więc mimo wszystko pobijemy sobie kopalnię na 50 i zaczniemy robić skarbiec. Wątpię, żebyśmy skończyli skarbiec te 30, bo to 240 dni, tutaj 12 jeszcze ulepszeń po 15 to jest 110, to jest 350 dni, więc szansa by była. Szansa by była, żeby w tym roku skończyli skarbiec i kopalnię 50. No ale zobaczymy, czy to się uda. Także trzymajcie też kciuki za to, więc możemy dalej do tego, co się tutaj dzieje. Tu spróbujemy tego wojownika sobie strzelić. Możemy sobie, a jeszcze nie możemy, 2 minuty do walki pupili, więc idziemy na hazardzistę i zobaczymy, czy kości coś dzisiaj dadzą. Także tutaj super, że wpada goldzik kolejny. Tutaj dużo, dużo, naprawdę dużo przed nami na tym wojowniku. No będzie się działo gdzieś tak na przełomie może marca, kwietnia. Chociaż wbić 20 poziomów do kwietnia to nie będzie wcale takie proste, bo powiedzmy, że to będą 4 miesiące. No ciężko będzie tutaj. Myślę, że gdzieś bardziej w połowie roku nawet uda nam się ten 500 poziom wbić. O, ładnie sypnęło duszami. No i mamy piątkę nawet dusz. Szkoda, że nie czegoś innego. Ale niech już będzie. Dobra, to drewno też już wiemy, jak dało trójkę. No idziemy w złoto może. Niestety się nie udało, ale hazardzista i tak był w miarę sympatyczny. Także tutaj zbliżamy się powoli do tego 466 poziomu, ale to też już będzie w nowym roku. No tu jeszcze jak wy to będziecie oglądać, to ja będę dostawał 10 klepsydr. No i zostaną nam 2 dni do poziomu. To też jest w miarę ok. Także to mamy zrobione, to mamy zrobione. Tutaj nic do kupienia nie mamy. Jeśli chodzi o odłamki i metal, no to metalu mam prawie miliard, <clears throat> 1 700 000, a odłamków mam prawie 400 tysięcy. No z czego chętnie bym tutaj zaczął podnosić te itemki na razy 13, ale to jeszcze jest zbyt mała ilość odłamków, żeby wszystkie je ulepszyć. No na pewno chciałbym na razie na razy 12 zostawić broń i tarczę.
Więc mamy i tak 8 itemów na razy 13 po 51 tysięcy, to jest ponad 400 tysięcy odłamków, jeszcze nas nie stać. Więc tutaj <clears throat> musimy się troszkę wstrzymać. No i idziemy dalej. Gabinet magii, nic do kupienia, rękawice sprzedane, które mogliśmy. <clears throat> Jeśli chodzi o podstawy, no to siłka 20 tysięcy, wytrzymałość prawie 12 300. Brakuje tak naprawdę jednej statystyki do tego. Gdybym nie ulepszał może szczęścia dzisiaj, to bym już miał to. No, może nie, bo jednak to szczęście jest bardzo, bardzo tanie. No dobra, w takim razie została nam walka pupili. 1513, więc to jest mocny przeciwnik. Spróbujemy ogniem. Super, udało się i truskawka na jutro. Tutaj jeszcze śliweczkę dokarmimy. I jest git. Tutaj coś nam się świeci jeszcze na arenie. Oczywiście powinienem to bardzo, bardzo dawno temu zresetować, ale nie chcę, nie potrzebuję na razie. Oczywiście standardowo skipy, bo nic innego dostać nie możemy, więc też nie bierzemy. <clears throat> Także tutaj przechodzimy dalej, lochy trzymamy. Chciałbym, jeśli chodzi o lochy, chciałbym zrobić karuzelę z idolami tak przynajmniej do dziesiątki, pokonać dziesiątego. Chciałbym być może zamknąć 13 piętro, chciałbym zamknąć Esteros. To takie maksymalne cele na ten rok. No bo tutaj tych pozostałych na pewno nie zamknę jeszcze w tym roku, tak mi się wydaje. Ale <clears throat> Esteros i 13 piętro chciałbym zamknąć jeszcze w tym roku. To się uda wojownikiem. Może być ciężko, ale zobaczymy. Zobaczymy, co tam się podzieje. Także tu mamy to zrobione. Protex nam odskoczył na jeden poziom. Właściwie to nawet nie na cały, bo gdybyśmy machnęli dwa lożki, to byśmy go dogonili, ale tak jak mówię, lożki trzymamy. Statystyki mamy chyba porównywalne, 26, czyli 6000 do przodu tutaj, a tu mamy też jakieś 6000, czyli wyrównuje się. Troszkę więcej chyba. Mamy z 7000. No to 1000 statystyk jakoś do przodu jesteśmy, więc nie ma tragedii. Więc dobra, to wszystko mamy zrobione. Także wydaje mi się, że to tyle w tym odcinku. Życzę Wam udanej zabawy sylwestrowej. Dajcie znać, gdzie się wybieracie, tak jak mówię. No i oby wszystko, co najlepsze, przytrafiło Wam się w tym nowym 2022 roku. Trzymajcie się cieplutko i na razie.